Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło, że mogę wziąć udział w konferencji poświęconej pacjentowi, który powinien być jak zawsze w centrum uwagi. Ja będę mówiła o jednej z najczęstszych chorób rzadkich, chorób nerwowo-mięśniowych, dystrofii mięśniowej Duchenne'a. W ostatnim czasie bardzo dużo się dzieje, jeśli chodzi o leczenie i standardy postępowania i diagnostyki. Sama nazwa dystrofii mięśniowej Duchenne'a jest od nazwiska pana doktora, który opisał tę chorobę, jak Państwo widzicie, na początku dziewiętnastego wieku, jednak do tej pory niestety nie mamy skutecznego leczenia. Pierwsze objawy z reguły rozpoczynają się około trzeciego, piątego roku życia. Czasem mogą być bardzo niecharakterystyczne, jednak każdy chłopiec, który jest, ma opóźniony choćby nieznacznie rozwój ruchowy, który budzi jakiekolwiek wątpliwości, czy to pediatry, czy neurologa dziecięcego, to jest pacjent, który powinien być brany pod uwagę jako ten, który może mieć dystrofię mięśniową Duchenne'a. Z czasem trwania choroby pojawia się coraz więcej dolegliwości, takie jak trudności w bieganiu, bardzo duża męczliwość, mniejsza sprawność ruchowa niż u rówieśników, dosyć charakterystyczny, ale niepatognomoniczny przykurcz ścięgien Achillesa, co powoduje, że chłopiec ma tendencję do chodu na palcach, przy czym pragnę dodać, że nie każde chodzenie na palcach musi oznaczać tę chorobę. Bardzo charakterystyczna hipertrofia łydek, no i u części pacjentów dodatkowo trudności w rozwoju mowy, trudności w, stwierdzane jako zaburzenia zachowania. Być może też brak, za brak sukcesu w leczeniu dystrofii mięśniowej Duchenne'a odpowiada to, że sama dystrofina, czyli to białko, które jest uszkodzone, jest kodowane przez jeden z największych genów ludzkich, który zawiera aż siedemdziesiąt dziewięć egzonów. Dlatego nawet właśnie terapie genowe nie potrafią zrekonstruować pełnego białka dystrofiny. Ale wracając jeszcze do samej etiologii, tak jak już wspomniałam, choroba rozpoczyna się i głównie występuje u chłopców. Jest to choroba dziedziczna. Wzorzec choroby jest bardzo podobny, natomiast to, na co chcę zwrócić Państwa uwagę, że mamy tutaj różne mutacje, w związku z tym, jeśli leki będą ukierunkowane na jakiś rodzaj mutacji, to jeden lek może pasować do pewnej grupy pacjentów, a nie może być lekiem, który pasuje do wszystkich pacjentów. Natomiast jest oczywiście też taka grupa leków, która będzie ukierunkowana na to, aby pomóc wszystkim pacjentom. I to, co my widzimy w ramach postępu choroby, w ramach objawów klinicznych, o których mówiłam, to jest właśnie z czasem osłabienie i zwłóknienie mięśni. Mięsień zwłókniały to jest mięsień, który już jest nieaktywny.
I mięsień, który jest nieaktywny, jest zastępowany przez tkankę tłuszczową. Dlatego, tak jak tutaj widzicie Państwo na tych slajdach, wraz z wiekiem chłopca ta tkanka mięśniowa jest coraz częściej, to się tutaj zmienia, zamieniana w tkankę tłuszczową, stąd to właśnie przejaśnienie widoczne na rezonansie mięśni. Podsumowując, w dystrofii mięśniowej Duchenne'a dochodzi do braku bądź zaburzenia funkcji genu dystrofiny, a to finalnie prowadzi do osłabienia mięśni szkieletowych, czyli tych, które odpowiadają za chodzenie. W tych mięśniach szkieletowych mamy także mięśnie oddechowe, dlatego w drugiej dekadzie życia u pacjentów pojawi się niewydolność oddechowa i bardzo ważny kolejny objaw, który także wpływa na jakość i długość życia naszych pacjentów, to uszkodzenie mięśnia serca, czyli z czasem u naszych pacjentów ujawia, ujawnia się kardiomiopatia. I tu jeszcze wracając trochę do historii, ale do historii odkrycia samego genu i rozwoju terapii w dystrofii mięśniowej Duchenne'a, proszę zwrócić uwagę, że tak naprawdę ten gen został y, opisany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, czyli dość dawno temu, a do tej pory nasze leczenie, nie, my nie mamy takiego leku, który by wyleczył jednoznacznie dystrofię mięśniową Duchenne'a, natomiast mamy leki, które zdecydowanie poprawiają jakość życia pacjentów i wydłużają długość życia naszych pacjentów. I już w dwa tysiące osiemnastym roku ukazał się taki, takie artykuły, które ewidentnie pokazywały nam, z jakimi trudnościami mierzy się sam pacjent, jak i lekarz i jak bardzo właśnie ta opieka powinna być skoordynowana, a nasz pacjent, jak, jak Państwo tutaj widzicie, powinien być w centrum uwagi, w centrum różnych specjalistów. Ten dokument składał się z trzech części i każda z tych części omawiała y, ważne aspekty y, życia i leczenia naszego y, pacjenta. Celem leczenia oczywiście jest poprawa stanu funkcjonalnego dzieci najmłodszych, utrzymanie później jak najdługo, jak najdłużej poprawy w zakresie chodu do końca tego okresu, kiedy nasz pacjent się porusza. Z reguły tę zdolność samodzielnego chodzenia pacjent traci pomiędzy jedenastym a trzynastym rokiem życia. Zapobieganiu bądź leczeniu kardiomiopatii, terapii oddechowej, o tym, o czym mówiłam przed chwilą, minimalizacji powikłań ze strony układu kostno-szkieletowego, które są nie tylko powikłaniami samej choroby, ale także naszych terapii, no i leczenia objawowego zaburzeń ze strony układu pokarmowego, które także pojawia się w drugiej dekadzie życia.
Natomiast no, nie można zapomnieć o tym, że wtedy, kiedy choruje dziecko, to choruje cała rodzina, że nasz pacjent jest dzieckiem, które się rozwija i dojrzewa i właśnie to życie rodzinne jest dla niego także szalenie ważne, dla całej rodziny, że niezwykle ważna jest tutaj ta opieka psychospołeczna i oczywiście integracja ze środowiskiem. No i tutaj niezwykle ważne miejsce w standardzie opieki nad pacjentami z dystrofią mięśniową Duchenne'a zajmują sterydy, które zdecydowanie poprawiają funkcję chodu i opóźniają utratę zdolności samodzielnego chodzenia o około trzy lata. Wpływają także na funkcję kończyn górnych, spowalniają narastanie zaburzeń oddechowych i opóźniają także powstawanie kardiomiopatii. I tak naprawdę, kiedy wprowadziliśmy do leczenia ponad dziesięć lat temu te standardy, najpierw zwiększając jakby świadomość wśród lekarzy tej, tejże choroby, to okazało się, że ta opieka wielospecjalistyczna, kiedy nasz pacjent jest w centrum uwagi i otrzymuje sterydoterapię, wsparcie oddechowe i profilaktykę kardiomiopatii, to ta mediana przeżycia się zdecydowanie tutaj podwyższyła do około dwudziestu ośmiu lat. Natomiast właśnie sterydy to są wspaniałe leki, niemniej jednak jest to jedna z leków, grup, z grup lekowych, które w medycynie są niezwykle skuteczne, ale wszyscy wiemy, że one mają także bardzo dużo działań niepożądanych. Przede wszystkim właśnie chociażby osteoporozę, co u chłopca, który dodatkowo straci funkcję chodu albo jest bardzo mało aktywny, jest jeszcze dodatkowym czynnikiem, który będzie do tej choroby predysponował. Sterydy prowadzą do otyłości, prowadzą do nadciśnienia tętniczego, mogą prowadzić do cukrzycy, mogą hamować wzrost naszych pacjentów, mogą nasilać lub wręcz powodować zaburzenia zachowania. No i część sterydów także prowadzi do wzrostu ryzyka zaćmy. Także mimo tego, że to leczenie jest niezwykle skuteczne, to ma szereg działań niepożądanych. I tu chciałam powiedzieć o sterydach starej generacji, do której należy właśnie prednizon, zwany także jako preparat najczęściej stosowany jest enkorton, i wamorolon, który na skutek pewnej modyfikacji budowy cząsteczki ma działanie sterydów, natomiast ma zdecydowanie mniej działań niepożądanych, dlatego że zmniejsza właśnie to ryzyko chociażby supresji osi podwzgórze przysadka nadnercza, co będzie miało wpływ na wiele układów i wiele narządów. Co więcej, on działa jako antagonista receptora mineralokortykoidowego, a ta, to antagonistyczne działanie być może w przyszłości u naszych pacjentów będzie pozwalało także ograniczyć działania niepożądane po sterydoterapii ze strony układu krążenia. I tutaj na tym slajdzie Państwo widzicie tą starą cząsteczkę prednizonu, steryd nowszej generacji deflazakort, który już ma troszkę mniej działań niepożądanych, rzadziej prowadzi do otyłości. Później ten nowocześniejszy wamorolon, który możemy powiedzieć tak naprawdę łączy działanie deflazakortu i eplerenonu, czyli leku takiego, który stosujemy w profilaktyce kardiomiopatii i w profilaktyce chorób układu krążenia. Badania kliniczne wykazały tutaj, że lek ten ma korzystne działanie. Ja nie będę ich szczegółowo omawiać, ale chcę tylko pokazać, jak wzrastały te wszystkie rzeczy, które idą do góry. To są właśnie te poprawa sprawności u naszych pacjentów w różnych testach w stosunku do tej krzywej, która idzie do dołu, w stosunku do tych, którzy otrzymywali placebo. Ten obraz jednoznacznie nam tutaj pokazuje korzystne działanie tego nowoczesnego sterydu, zarówno w większej, jak i w mniejszej dawce. Natomiast to, co jednoznacznie wykazano, to że wamorolon prowadzi do mniejszego zahamowania wzrostu, praktycznie nie wpływa na wzrost. Mówiliśmy na poprzedniej sesji o otyłości i ja chcę tutaj też zwrócić Państwa uwagę na to, że najtrudniejsze dla pacjentów tak psychologicznie są te choroby, które widać. U chłopca z dystrofią mięśniową Duchenne'a otyłość widać i zahamowanie wzrostu widać. Proszę sobie wyobrazić, jak się czuje trzynasto-piętnastolatek, który ma wzrost cztero-pięcioletniego dziecka. To jest olbrzymi jakby dramat, pomijając tę chorobę. Tutaj dodatkowo dochodzi właśnie do takich trudności psychospołecznych, dlatego że ten chłopiec jest zupełnie inaczej odbierany przez rówieśników. Także ten wpływ na wzrost i prawidłowe utrzymanie tempa wzrastania wydaje się być tutaj niezwykle ważne. Mówiłam także o metabolizmie kości i otyłości. I tutaj także okazuje się, że ten nowszy steryd ma tutaj korzystniejszy wpływ na metabolizm kości, będzie zdecydowanie rzadziej prowadził do osteoporozy, czyli to działanie niepożądane może nie będzie całkowicie wyeliminowane, ale będzie tutaj ze zdecydowanie mniejszym ryzykiem. Podsumowując, nowoczesny steryd, dlaczego będzie korzystniejszy? No, powiedziałam przed chwilą, nie hamuje wzrostu u dzieci, powoduje mniejsze ryzyko supresji całej osi hormonalnej i niewydolności nadnerczy, mniejsze ryzyko osteoporozy, lepszy profil metaboliczny, czyli prawdopodobnie także mniejsza skłonność do insulinooporności, otyłości i cukrzycy. Nie działa właśnie na ten receptor mineralokortykoidowy, więc nie powoduje obrzęków i nadciśnienia tętniczego. No i zatem będzie prawdopodobnie też powodował mniejszy przyrost masy ciała. Czyli ma tutaj szereg korzystnych cech. No jest też pewna cecha niekorzystna. Ja tutaj dałam znak zapytania przy wadzie. To jest pewna cecha tego leku, który jest lekiem zdecydowanie niezwykle dużo droższym niż standardowo stosowana sterydoterapia. Ale wracając jeszcze do pacjenta, który powinien być w centrum uwagi i do tych nowych potrzeb, które de facto są tymi starymi potrzebami, ja pokrótce chcę zwrócić uwagę na te obszary tej multidyscyplinarnej opieki, na którą powinniśmy zwrócić uwagę u pacjentów z dystrofią mięśniową Duchenne'a. Tak jak już mówiłam, dy- dystrofia mięśniowa Duchenne'a prowadzi do kardiomiopatii, więc niezwykle ważnym elementem jest współpraca neurologa z kardiologiem i włączenie leków, które będą lekami profilaktycznymi w leczeniu kardiomiopatii, włączenie ich stosunkowo wczesne. I niestety muszę powiedzieć, że mimo tego, że te leki są tanie, to nadal w dystrofii mięśniowej te leki nie są refundowane. Tutaj jeszcze wymieniam właśnie te zalecane leki, które tak naprawdę jako profilaktykę kardiomiopatii powinny być włączone do dziesiątego roku życia. Inny ważny element to już jest właśnie druga dekada życia, wtedy kiedy pacjent traci zdolność samodzielnego chodzenia, wówczas także narasta osłabienie mięśni oddechowych, w tym mięśnia przepony, i może dochodzić do początkowo przewlekłej niewydolności oddechowej, która manifestuje się w godzinach nocnych, a później ta przewlekła niewydolność oddechowa, która się pogłębia i utrwala, będzie miała wpływ na funkcjonowanie pacjenta, na jego funkcjonowanie w ciągu dnia, na jego myślenie, na jego możliwość zdobycia postępów szkolnych. Niezwykle ważnym elementem zatem będzie wychwycenie, kiedy ta niewydolność oddechowa się pojawia, i regularna opieka pulmonologiczna. Do tych badań na pewno będzie należała stara, dostępna już spirometria, tylko żeby ta świadomość była troszkę większa. No i I badania takie jak polisomnografia czy kapnometria w godzinach nocnych, które informują nas o tym, czy nasz pacjent jest wydolny oddechowo nocą, czy być może to jest pacjent, który powinien być zakwalifikowany do programu nieinwazyjnej wentylacji, respiratoterapii domowej. Taki program istnieje, tylko tak jak mówię, czasem ta świadomość jest niewystarczająca. Zresztą ten problem może dotyczyć innych pacjentów z chorobami rzadkimi, którzy mają chorobę nerwowo-mięśniową, u których właśnie w przebiegu choroby będzie dochodziło do osłabienia mięśni oddechowych. I w tym dokumencie, który już Państwu wcześniej pokazywałam z dwa tysiące osiemnastego roku, bardzo dokładnie rozpisano te elementy, które są niezwykle ważne na każdym etapie chorowania naszego pacjenta. Opieka ortopedyczna, niezwykle ważna. Natomiast to, co chcę powiedzieć i w zasadzie podkreślają to eksperci także z innych krajów zajmujący się dystrofią mięśniową Duchenne'a, na szczęście właśnie dzięki wprowadzeniu standardu opieki, dzięki rehabilitacji, dzięki włączeniu sterydoterapii około czwartego, piątego roku życia, coraz mniej skolioz występuje u pacjentów z dystrofią mięśniową Duchenne'a, a jeśli już występują, to najczęściej nie muszą być one korygowane operacyjnie, co jest też olbrzymim plusem dla tej grupy chorób. Następny niezwykle ważny element, mogłabym powiedzieć, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to jest ten rok, kiedy coraz więcej mówimy o endokrynologii w dystrofii mięśniowej Duchenne'a. Po pierwsze, to o czym już wspominałam, układ endokrynologiczny będzie miał wpływ na to, jak, czy nasz pacjent ma osteoporozę, czy nie. To, o czym już wspominałam, układ endokrynologiczny będzie miał wpływ na to, czy nasz pacjent rośnie, czy nie. No właśnie, jako niekorzystny efekt działania sterydów dawnej generacji ten wzrost będzie zahamowany, dlatego zaleca się u chłopców, którzy mają zahamowanie wzrostu, kwalifikację do leczenia hormonem wzrostu. Także to jest niezwykle ważny element. No i w drugiej dekadzie życia pojawia się jeszcze dojrzewanie płciowe i o tym też powinniśmy powiedzieć, że coraz częściej decydujemy się, endokrynolodzy wspólnie z neurologami, na włączenie substytucji terapią testosteronową w tej grupie chorych. Ona ma korzystny wpływ zarówno na dojrzewanie chłopców, jak i na samą komórkę mięśniową najprawdopodobniej. No i Jeden z ostatnich elementów to jest też w drugiej dekadzie życia opieka gastrologiczna, dlatego że u części pacjentów pojawia się dysfagia, a gdybyśmy mówili właśnie o tej opiece diabetologiczno-gastrologicznej w pierwszej dekadzie życia, to przede wszystkim tutaj pod uwagę trzeba wziąć dietę i właśnie powikłania sterydoterapii dawnej generacji, szczególnie po prednizonie nasi pacjenci mieli i mają bardzo dużą skłonność do wzrostu masy ciała. Niezwykle ważnym elementem jest także opieka okołooperacyjna, jeśli nasz pacjent musi odbyć zabieg. Anestezjolodzy z reguły proszą neurologów tutaj o właściwe zalecenia, jakich leków należy unikać. To jest niezwykle ważny element. Pacjent z dystrofią mięśniową Duchenne'a czy z inną rzadką chorobą nerwowo-mięśniową to jest pacjent, który przed zabiegiem operacyjnym zawsze powinien mieć wykonaną pełną opiekę, pełną ocenę pulmonologiczną i kardiologiczną, a także y, powinien być pacjentem, który, u którego ten zabieg będzie zaplanowany z pewnym wyprzedzeniem. Ta opieka pulmonologiczna jest o tyle ważna, że jeśli u pacjenta, który ma przewlekłą niewydolność oddechową, dokonamy intubacji, to później możemy mieć bardzo dużo powikłań pooperacyjnych. No i bardzo ważny element to jest właśnie to wsparcie takie psychologiczno-społeczne, wsparcie w szkole, w środowisku. Ta ocena tutaj naszych pacjentów i wsparcie ich rodzin jest także niezwykle ważne. I teraz wracając jeszcze do leczenia i do tych nowych możliwości, które pojawiają się na świecie. Bardzo dużą część poświęciłam tego wykładu nowemu sterydowi wamorolonowi. Natomiast chcę powiedzieć także, że jest taka inna terapia, która także w Unii Europejskiej się pojawia. To jest lek, który się nazywa givinostat i on podobnie jak steryd będzie odpowiadał do leczenia, będzie dobrym lekiem do leczenia najprawdopodobniej całej grupy pacjentów, oczywiście po sprawdzeniu wszystkich przeciwwskazań. W przypadku givinostatu zespół long Q T, czyli pewne zaburzenia rytmu serca, powinny być tym wskazaniem, w którym będziemy bardziej ostrożnie włączać takie leczenie u pacjentów, bądź ewentualnie nie zdecydujemy się na tego typu terapię. Dwa słowa o wamorolonie. On nie działa na gen dystrofiny, tylko działa na te procesy, które są związane z utratą dystrofiny i w konsekwencji Zahamowanie miogenezy i zahamowanie włóknienia, czyli to jest taki lek, który także będzie w sposób nieswoisty wzmacniał komórkę mięśniową, będzie ją chronił przed przejściem z tkanki mięśniowej w tkankę włóknistą, będzie to zdecydowanie opóźniał i później w tkankę tłuszczową. Także jest to pewnie na grupa korzystna leków. No i to, o czym się mówi ostatnio także bardzo dużo, to odtwarzanie samego genu dystrofiny. Ja już o tym chwilę wspomniałam na samym początku, mówiąc o etiologii tej choroby i o tym, dlaczego ona mimo terapii genowych nie mamy jeszcze pełnego sukcesu. Wspominałam o tym, że tam jest siedemdziesiąt dziewięć egzonów, czyli jest to niezwykle długi gen. I niestety żaden wektor wirusowy tak długiego genu, mimo licznych badań klinicznych, które trwają od lat, no nie jest w stanie wciągnąć. Co się dzieje wtedy, kiedy właśnie dochodzi do y, uszkodzenia tego genu? Tak jak Państwo tutaj widzicie, egzon czterdziesty piąty nie pasuje do czterdziestego dziewiątego, one się nie skleją, bo wyleciały te pomiędzy zasłonięte na czerwono, ale jest jeszcze inna forma terapii, oprócz właśnie próby odtwarzania dystrofiny, to tak zwane terapie exon skipping. Tutaj mamy taki przykład, że w sytuacji, kiedy oligonukleotydy nonsensowne zablokują nam egzon czterdziesty piąty, to proszę zwrócić uwagę, że czterdziesty czwarty będzie pasował do tego czterdziestego dziewiątego. I to jest też pewien trend w terapii dystrofii mięśniowej Duchenne'a ukierunkowany na konkretną mutację. Takie terapie są dostępne na świecie. Na razie żadna z nich nie jest dostępna w Europie, ale jak Państwo widzicie, na pewne egzony są terapie dostępne w, głównie w Stanach Zjednoczonych, ale także w Japonii. No i wracając do terapii genowej i tego wielkiego genu, którego nie jesteśmy w stanie otworzy-, odtworzyć, od dwa tysiące osiemnastego roku trwają oficjalne badania nad terapią genową z mikrodystrofiną, o której słyszymy w ostatnim czasie bardzo dużo. Jak Państwo widzicie, w dwa tysiące osiemnastym roku włączono bardzo małą grupę pacjentów. Później w dwa tysiące dziewiętnastym ta grupa była zdecydowanie większa. Kolejne badania są zaplanowane i są w toku, dlatego póki co jeszcze nie mamy w Unii Europejskiej, Komisja uznała, że nie mamy wystarczających dowodów na skuteczność tej terapii, ale część tych wyników jest obiecująca. Są także inne firmy, które próbują badać pacjentów i właśnie ten, ten mechanizm działania mikrodystrofiny, czyli podłączenia do y, wektora wirusowego zmniejszonego białka dystrofiny. Moglibyśmy powiedzieć, że zamiast całego tortu podłączamy tylko mafinki i te mafinki będą spełniały funkcję tego dużego tortu. Także te terapie są przed nami, te nowe potrzeby są przed nami. Niemniej jednak myśląc o nowych lekach, myśląc o nadziejach, nie możemy zapominać o tym, co jest standardem leczenia i opieki. Nie możemy zapominać o tym, o tych lekach, które tak naprawdę pasowałyby dla, dla każdego pacjenta i pasują, jakimi są sterydoterapia i być może w przyszłości także giwinostat. Bardzo dziękuję za uwagę, a to jeszcze siódmego września, który obchodziliśmy także u nas w klinice, siódmy dziewiąty, czyli siedemdziesiąt dziewięć egzonów, tyle ma właśnie gen dystrofiny i stąd ta data zawsze to jest dzień świadomości tej rzadkiej choroby. Bardzo dziękuję.